Wujaszek Fericzek, Krzysztof Ferenc, Team Iridium Labs. Witam serdecznie oczywiście naszych widzów i fanów Tomasza Narkuna. Jak widzicie, pasiwo zostaje na biodrach u Tomka. Mieliśmy okazję porozmawiać ostatnio na Bemowie, gdzie Tomek powiedział, wszystko co można było powiedzieć już zostało powiedziane. Teraz nasze umiejętności zweryfikuje oktagon i zweryfikował.
No dokładnie, no to właśnie o to w tym chodzi, że jest jakiś poziom, do którego na przykład nasze emocje idą w górę. Tutaj się spotykamy, tak, te emocje, te nasze wulgaryzmy, to wszystko, co tam gdzieś powiedzieliśmy. No i później już jeden idzie w górę, a drugi zostaje. No ja poszedłem w górę, Marcin został, ale tak naprawdę osobiście nic do niego nie miałem. On tam w pewnym momencie powiedział, że ja coś tam się do niego doczepiłem i takie w ogóle tam rzeczy. Nie, tak naprawdę no to jest część tego sportu, to jest show biznes. No i tyle, no.
Jak tak na tej konferencji oczywiście, która była na żywo, obserwowałem ciebie troszeczkę z boku. Nonszalancki, taki bym powiedział, bardziej przypakowany, elegancki Conor McGregor. Powiedz, ten trash talk jest troszeczkę potrzebny w tym sporcie, zgadzasz się ze mną?
Słuchaj, no jeżeli bym się z tobą nie zgadzał, no to bym tego nie robił, tak? To raz, a dwa, no to każdy mówi Conor McGregor. Zobacz, to już od lat jest. Zacznijmy tak, nawet z boksu. Muhammad Ali, co robi ze swoimi przeciwnikami? To było, kurczę, 40-50 lat. Mike Tyson, mój idol. O to chodzi, nakręcamy, to musi być show, a nie, kurczę, a nie, że ty jesteś zajebisty, ja jestem zajebisty, się pobijemy w sobotę, nie? No i kto to będzie chciał oglądać? Musimy robić show, podsycać tych fanów. Ja miałem swoich fanów, Marcin miał swoich fanów, ci nasi fani gdzieś tam wymieniali jakieś zdania na forach, a my wymieniliśmy zdanie w klatce, trochę się pobiliśmy, no i kurczę, no i o to w tym chodzi, to jest te piękno sportu. Właśnie MMA jest dlatego takim wspaniałym sportem. Zobacz, co właśnie w Ameryce się dzieje, że tak naprawdę ci zawodnicy, co tego nie robią, no to nie istnieją, nikt o nich nie mówi. Musimy iść właśnie też w tym kierunku trochę, bo pamiętajmy o tym, że to jest show biznes. To nie jest tylko walka, tylko to jest show. Ma być show, ma być wypełniony taki stadion za kilka razy w roku i tyle. <laughs>
Widziałem, że po samej walce, jak szedłeś tutaj ze swoją ekipą, z najbliższymi, z pasem na biodrach, że emocje to były po prostu jakieś powyżej 100 stopni.
No naprawdę, no to byśmy tam zmierzyli, no to by to było Myślę, że 1000 stopni, bo tak naprawdę podszedłem też w pewnym stopniu trochę, uważajcie, bo tam zaraz depnie ktoś, też troszeczkę tak emocjonalnie chciałem wszystkim pokazać, chciałem zamknąć buzię przede wszystkim tym osobom, które we mnie nie wierzyły, które mnie prowokowały, które wiedziały, które myślały, że Marcin mnie rozjedzie.
1000 stopni. Przepraszam cię, Tomku, że ci wejdę teraz w zdanie, bo mam wrażenie, że wyjątkowo przy tej walce tutaj z Marcinem Wójcikiem jakiś taki pogląd nam się wdarł, że dużo ludzi przestało w ciebie wierzyć i że dużo jakichś tam zwolenników Marcina Wójcika twierdziło, że jemu nie podołasz. Zgadza się?
No właśnie, no bo słuchaj, no bo Marcin był po 7 wygranych, tak? Po 7 wygranych miał takie pasmo, pokonał mojego sparring partnera, takiego głównego, Marcina, Michała Fijałkę, przepraszam, <laughs> już trochę zmęczenie, Michała Fijałkę, Wojciecha Janusza, no i ich pokonał, tak? No i oni też przez ten pryzmat patrzyli, że dwóch berserkerów dostało, że ja będę trzeci, ale no ja wiedziałem w to, ja wierzyłem w swoje umiejętności, chłopaki mi tak naprawdę dali mi takiej energii, no że muszę to wygrać. To była nie tylko walka moja, ale walka całego klubu, walka nas wszystkich, walka całego teamu.
Na koniec, bo już tutaj widzę te spojrzenia zimne, że czas uciekać. Dwa zdania do widzów Iridium Labs i oczywiście do twoich fanów oraz do twoich hejterów.
No to co mogę powiedzieć? Pozdrawiam wszystkich, no. Dziękuję, że jesteście i pozdrawiam.
Dziękujemy ślicznie. Tomasz Narkun. Jak widzicie, pas zostaje, więc mistrz wagi półciężkiej Międzynarodowej Federacji KSW. Wujaszek Feliczy, Team Iridium Labs. Peace, pozdrawiamy. Dzięki.